Witajcie w moim kolejnym poradniku. Jak widzicie, ten poradnik nie jest związany z Photoshopem. Jest on związany z rozcinaniem blueprintów na mniejsze kawałki. Ja już to zrobiłem wcześniej, ale pokażę Wam, jak to zrobić. Najpierw musimy zaopatrzyć się w program InfranViev. Można go pobrać na internecie. Otwieramy plik bazowy, który pobraliśmy z internetu, nierozcięty. Otwieramy go w InfranViev. Teraz przeciągamy z wciśniętym lewym przyciskiem myszy, tworząc zaznaczenie. Tylko żeby nie zaznaczyć tego lusterka. Teraz objąć cały obszar samochodu. Gdy już to zaznaczymy, przechodzimy do naszego... Otwieramy po prostu InfranViev jeszcze raz. Oraz klikamy Ctrl C w InfranViev, tym pierwszym, który otworzyliśmy, oraz w nowym InfranViev klikamy Ctrl V. Wkleił nam się ta część tutaj oraz zapisujemy pod nazwą 1. Teraz zamykamy to oraz prawym przyciskiem myszy przesuwamy oraz dociągamy jak najbardziej do narożnika. Oraz zmniejszamy po prostu lewym przyciskiem myszy, najeżdżamy na tą linię tutaj. Dobrze. Teraz znowu otwieramy InfranViev. Tutaj klikamy Ctrl C, Ctrl V, no i jako 2. Zamykamy. Znowu przeciągamy prawym przyciskiem myszy Ctrl C, otwieramy nowy, Ctrl V, zapisujemy jako 3. I teraz nie mamy już żadnych wymiarów, które moglibyśmy przenieść, więc musimy wymiary stworzyć sobie sami, ale z uwzględnieniem wymiarów tych samochodów, jeżeli już je zapiszemy, więc tworzymy po prostu tak jak na oko. Tworzymy na oko.
Ctrl C. Otwieramy nowy. Zapisz i jako 4. Nie zamykamy tego. Teraz sprawdzamy poprawność rozdzielczości. Więc rozdzielczość 213 jest to rozdzielczość od góry do dołu, a 634 to jest od lewego boku do prawego. Teraz sprawdzimy, czy rozdzielczość od góry do dołu sprawdza się z numerem 2. 213, 213. Zgadza się. 2 i 3. Wysokość czy jest taka sama. 213, 213. Mają taką samą rozdzielczość również od prawego boku do lewego boku, 307. Oraz teraz musimy sprawdzić, czy zgadza się rozdzielczość długości od lewego do prawego boku. 634. Tu jest 633, więc troszeczkę to rozszerzymy. Po prostu jak najmniej. O. Teraz kopiujemy. Na to kopiujemy, zapisujemy jako 4. Tak. Nadal 633, trzeba troszeczkę jeszcze jedno. Teraz chociaż, no dobra, spróbujemy. No nie. Teraz chyba będzie za dużo. Nie, 1, 4. Tak. No, taka różnica jednego piksela może być. Więc wymiary nam się zgadzają. Jeden piksel różnicy to nie stanowi niczego. Przechodzimy do 3ds Maxa. Wchodzimy w edytor materiałów. Tworzymy nowy materiał, klikając prawy przycisk myszy oraz standard. Klikamy na niego podwójnie. Klikamy tutaj w tą próbkę, diffuse, ten taki prostokącik, wybieramy bitmap oraz wybieramy teksturę, którą przed chwilą rozcięliśmy.
Nazwijmy ją bok. Włączmy pokazywanie tekstury na naszych płaszczyznach. Tworzymy nowy materiał. Standard. Teraz będzie góra. Znowu klikamy ten prostokącik bitmap. Góra. Włączamy wyświetlanie na płaszczyźnie. Teraz będzie przód. Znowu bitmap. Wybieramy przód. Włączamy wyświetlanie na płaszczyźnie. Teraz środkowym przyciskiem myszy tak naciskamy, żeby zrobić sobie więcej miejsca. I znowu Materials, Standard. I teraz będzie tył. Nie, zaznaczony był ten. Uważajcie, żeby zaznaczać dobrze. Przód. Tutaj. Tył. No i ten prostokącik, bitmap. No i tył. Włączamy wyświetlanie na płaszczyźnie. Teraz możemy schować sobie ten edytor materiałów oraz tworzymy plane'a. Na widoku top. Tworzymy plane'a. Patrzymy na jego wymiary. Patrzymy na wymiary góry, ponieważ stworzyliśmy płaszczyznę w widoku top, więc będziemy widzieć górę samochodu. Więc sprawdzamy rozdzielczość. 635 na 308. No to robimy 635 na 408, tak? 308. Dobrze. Mamy już pierwszą płaszczyznę. Teraz klikamy W oraz następnie E, bo są skróty klawiszowe. Ściśniętym klawiszem Shift przeciągamy. Nie, najpierw jeszcze włączymy tutaj Angle Snap Toggle, aby tutaj można było to obracać równo o 5 stopni. Teraz Shiftem przytrzymujemy lewy przycisk myszy. Tutaj dobrze, wszystko dobrze. Teraz przesuwamy skrót klawiszowy W. Mniej więcej tutaj. Teraz patrzymy na rozmiary. Teraz będzie bok. 634 na 213.
Wymiary się zgadzają, jak widać. Teraz tworzymy jeszcze inną płaszczyznę E. Z shiftem przytrzymujemy 90 stopni, lewy przycisk myszy, W, przesuwamy i patrzymy przód 307 na 213. Dobrze. Teraz z shiftem przeciągamy na gizmo transformacji Y. OK. I rozdzielczość jest taka sama. Teraz nanosimy nasze tekstury. Zmniejszymy troszeczkę okienko. I tak, góra. Góra będzie tutaj. Przypisujemy ją tym klawiszem. Jak widzimy, po prostu przypisało się w niewłaściwym kącie, więc musimy to zmienić. Po prostu zmieniamy kąt o 90 stopni w W. Musimy wejść sobie w bitmapę oraz obrócić 90 stopni W. Dobrze, mamy już górę. Teraz bok, tu będzie bok. Przypisujemy. Znowu jest źle. Wchodzimy w bitmapę oraz obracamy. Nie, chyba nie będzie to. Tak to. I po prostu obracamy tutaj o minus 90 i obracamy o 180 stopni. Skrót klawiszowy E. Tutaj minus 90. Teraz przypisujemy przód naszego auta. Przód auta musi być tutaj, ponieważ jeżeli spojrzymy, to przód auta jest tutaj. Więc jeżeli będziemy patrzeć od widoku back, to nie będziemy widzieć tyłu, tylko będziemy musieli widzieć przód, więc załączamy tutaj przód, czyli przód tutaj. Znowu jest źle. Trzeba obrócić.
O 270 stopni. Dobrze. Teraz tył. Znowu źle. W 270 stopni. Wchodzimy w teksturę. No i tak, mamy już to zrobione, ale to jeszcze nie wszystko. Teraz wchodzimy w, zaznaczamy oraz wchodzimy prawym przyciskiem myszy Obiekt Properties oraz klikamy Backface Cull, aby gdy patrzymy od tej strony widzieć tył, a nie przód. Więc jak będziemy modelować od tej strony, będziemy widzieć tył, ponieważ tył jest tutaj. Oraz klikamy na tym również i zaznaczymy tą samą opcję. Tak. Teraz musimy ustawić sobie widoki. Wyłączamy siatkę klawiszem G oraz zmieniamy tryb wyświetlania na Shaded, aby widzieć teksturę. Tutaj też Shaded. Wyłączamy siatkę. Zmieniamy na widok right. Włączamy siatkę G. To trzeba poszukać tego widoku. A, tutaj właśnie. Niewidoczność tekstury wprowadziła nas trochę w błąd, ponieważ miała być niewidoczna od tej strony, a nie od tej, więc obracamy ją o 180 stopni i teraz jest wszystko dobrze. Modelowanie zaczynamy zazwyczaj od... Tutaj zmienimy. Zazwyczaj od tego tutaj, takiego tutaj nadkola. Ja pokazałem, jak wprowadzić blueprint oraz jak je rozciąć. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam.